Siema, z tej strony Aslam. Dzisiaj pokażę wam dwa kody, których ja zawsze używam na księżniczkę Leję oraz żołnierza rebelii. A więc zaczynamy. Wchodzimy do restauracji Dextera, podaj kod i kod na księżniczkę Leję to... Zaraz wpisuję go jak coś. Księżniczka Leja. Co? Nie mogę teraz. Nagrywam, mamo. Na rebelianta to L pięć cztery Y tak U K. Żołnierz rebelii. I teraz postacie i możemy ich kupić za pięćdziesiąt tysięcy oraz tysiąc. Ja będę kupował pod koniec gry, a więc to by był taki krótki poradnik. Trzymajcie się i cześć!